Od ponad dwudziestu lat jest jedną z najlepszych siatkarek świata. Joanna Wołosz karierę rozpoczęła w rodzinnym mieście w Międzyszkolnym Klubie Sportowym Truso Elbląg.
Zaczęło się to tak, że najpierw e, oczywiście były jakieś S K S-y w mojej szkole podstawowej, numer dwadzieścia pięć, e, a później e, trener Jewniewicz wrócił do, do Elbląga i zaczął jakby odradzać tą sekcję siatkówki. E, Także tak trafiłam pod jego skrzydła.
Elblążanka z dumą reprezentowała kraj, grając z orłem na piersi. Z kadrą Polski walczyła na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu oraz dwukrotnie zdobyła brązowy medal Ligi Narodów.
Trafienie do reprezentacji Polski to było jedno ze spełnionych marzeń. Z biegiem lat też stałam się kapitanem tej reprezentacji, więc to na pewno było ogromne wyróżnienie i wielka duma i zaszczyt, i reprezentowanie kraju gdzieś tam na najważniejszych imprezach to, to na pewno jest coś wyjątkowego.
Joanna Wołosz z sukcesem zaaklimatyzowała się we Włoszech, gdzie obecnie kontynuuje karierę sportową. Podczas ubiegłego roku razem ze swoim klubem Imoco Volley Conegliano zdobyła tytuł Mistrza Włoch oraz wygrała Ligę Mistrzyń w siatkówce.
Wydaje mi się, że znalazłam taki drugi, e, drugi swój dom po, po Elblągu na pewno. Tu na razie jeszcze mam na, na rok kontrakt, zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Będę się spełniała w klubie, no i ten okres wakacyjny na pewno poświęcę na to, żeby pobyć z rodziną, ale też już myśleć powolutku o tym, co dalej, co dalej po tej siatkówce.